Dzień dobry, hola amigos, witam na kanale Hiszpania Tutaj, mam na imię Martín Bilbao, a dzisiaj będę robić jeden przepisne danie, to jest e, Chiny, nie wiem, czy jest prawdziwe Chiny, ale tam mamy w Hiszpanii dużo restauracji e, Chiny i to jest najbardziej popularne, ten e, ris e, Tres Delicias, arroz Tres Delicias mówimy, to jest e, ris z, tres, z trzy delikatesy, coś takiego, a ten trzy delikatesy to jest e, szynka, groszek i jajka. Michał. Chcecie zobaczyć, jak to się robi? No to zaczynamy. Na jeden garnek dajemy woda do nasz ryż. Już jest trochę ciepła. Dajemy tutaj ogień, sól, list laurowy, pół cebula, jeden zęby czosnkowy. Ten zęby ja po prostu robię tak. I daję. I też będę dać trochę oliwa z oliwek. I czekamy, że woda zaczyna robić ból ból. Na ten czas będę pokroić parę, tylko będę pokroić parę, tak, chyba dwa wystarczy, bo będę robić tylko sto gram, bo moja żona nie lubi za bardzo ten talerz, ja uwielbiam. Pokroimy tutaj jakieś kwadraciki. Ok, pokroimy takie kawałki kwadratowe, a teraz musicie, musicie zrobić coś takiego, bo potem na patelnia, kiedy nie, to będą razem, no to trochę trzeba tutaj z ręką działać. Ok. Zostawimy na potem. Jeden jajka. Miksujemy trochę. Ok. I na ten czas będę robić na inną patelnię ten jajecznika. Daję tutaj ogień. Trochę oliwa z oliwek. Tutaj patelnię już mamy ciepłe, no to po prostu robimy tutaj nasze jajecznika. Trochę taki suchy musimy zrobić ten jajecznika, nie? Bo ja kiedy robię na śniadanie, na przykład nie robię tyle, ale do tego lepiej zrobić więcej. Dobra, jajecznika już jest. Wyłączę, pokażę. Po prostu jajecznika. Już zrobione. Robimy tutaj na kawałki.
Ok. I zostawimy na potem. I na ten czas też będę dać groszek bez płyn na jakiś inny pojemnik, że będzie, potem będzie szybciej robił. Okay. Nie chcę dać to wszystki płyn, bo będą zostawić tutaj groszek, dlatego tylko daję trochę. Ok, to było około połowy od tego. Chyba jest trochę mniej niż połowę. Jed-, jeden trzecia dałem. Woda już się gotuje, no to daję ryż i poczekam dziesięć minut, jak jest pisane na opakowanie. To jest ryż basmati. Czekamy. Już minęło ten dziesięć minut, kiedy dajesz trochę cebula, czosnek i list laurowy, że to jest taki prosty, nie, nie potrzebuje dużo czasu, tym już pachnie fantastycznie, od razu, bez niczego. No to teraz będziemy zdjąć ta woda. Wyłączymy najpierw. No to ja teraz na jeden wok będę to robić. Kiedy nie macie wok, na jakiś normalny patelnię. Dajemy ogień. Będę dać na początku trochę mocniej, że to się robi ciepło. Trochę oliwa z oliwek. Trochę trzeba dać, bo trzeba trochę smażać z tym ryż. Tyle olej dałem. Ok, i kiedy olej już jest ciepło, będę dać tu, tutaj trochę mniej. Dajemy nasz ryż. Ruszamy, ruszamy. Będę dać trochę więcej. Ok, po około dwa trzy minuty. Nie będę pokazać, bo wygląda tak samo. Tylko z olejem. Dobra, pokażę. Mała różnica tu widać, nie? Trochę sól też robił ten oliwa z oliwek. No to potem parę minut będziemy dać już nasze składniki. Jajka. Ok, szynka. Ok. I groszek. I robimy około dwa trzy minuty więcej. Ten dwa, ostatnie dwa trzy minuty jest tak naprawdę, że to wszystko się połączy, nie? Bo ten reszta składniki już są, można jeść od razu. Też ma, będą mieć też taka sama temperatura, nie?
Ok. Dwa minuty. Po składniki. Już wygląda fantastycznie. Pokażę. Tak wygląda. A teraz dajemy do naszej talerz. Włączymy tutaj i szukamy talerz. I już mamy gotowy nasz ryż z trzy delikatesem. Arroz tres delicias. Michał. A teraz na spróbowanie będę dać trochę na inny talerz, bo ja lubię dać jeszcze jeden sos, bo do tego pasuje perfekt taką sos yy, yy, słodko-kwaśny. To jest akurat też chili. No to będziemy dać tutaj trochę od góry. Tam w Hiszpanii na każdej restauracji też mają taką sos, tylko nie chili. Okej, dajemy z miłości. Miksujemy. Miksujemy. Mmm, piechota. Ja uwielbiam. Ja zawsze kiedy idę do Hiszpanii idę na jakieś mm, Chiny restauracje, bo tutaj są restauracje, ale jedzenia jest inaczej. No to to są taki y, adaptacja do Hiszpania taką chyba, nie wiem. Ja zawsze od dziecka jadłem, bo zawsze było jakieś Chiny taki bardzo popularne i to były ta, tanie restauracje. No to ym, od dziecka ja jadłem i już mam ten smak i tutaj jeszcze nie, zna, nie znalazłem. Pychota, naprawdę, ja uwielbiam. Naprawdę polecam. Dobre, dobre. Bardzo dobre. Mm-hmm. Naprawdę jest przepyszne. Przepyszne.
No to to jest wszystko na dzisiaj. Kiedy masz jakieś pytanie, można tam pisać na YouTube. Subskrybuj do mi kanał, klik lubię to. Bardzo, bardzo dziękuję, że tam jesteście. I do zobaczenia do następnego filmu. Na razie.
Bardzo dobre. Naprawdę polecam spróbować ten przepis. Na razie.